33 dawców i blisko 15 litrów krwi to wynik czwartej w tym roku akcji zbiorowej donacji zorganizowanej na terenie firmy LERG w Pustkowie Osiedlu. Tym razem honorowi dawcy dzielili się cząstką siebie pod hasłem 100 litrów krwi na setną rocznicę urodzin świętego Jana Pawła II.
Chcemy pomóc innym ludziom potrzebującym. A że tutaj, no my pracujemy tutaj w tym zakładzie, dlatego tu jest nam najwygodniej podchodzić i jak jest tylko akcja, to udzielamy zawsze. Wszyscy chętnie oddają, kto tylko może.
Szwagier mnie zachęcił. <laughs> Także no i tak się stało, że byłam. Ostatnio byłam w maju i teraz jestem właśnie we wrześniu, więc akurat tam te 4 miesiące minęło i jestem drugi raz.
Warto dlatego, że brakuje, to warto, myślę, i myślę, że właśnie szczególnie w takim czasie należy się mobilizować chyba jeszcze bardziej, skoro brakuje. No bo to niestety, tak jak to w reklamie mówię, nie da się tego wytworzyć w inny sposób, także to jedyny sposób, żeby oddać coś komuś bezinteresownie.
Wiele osób w regionie, w województwie nam zazdrości takich pomysłów. Dzięki dobremu zespołowi, dobrej drużynie krwiodawców udaje nam się realizować te cele.
Członkowie Pustkowskiego Klubu Honorowych Dawców zdają sobie sprawę z tego, że bieżąca sytuacja epidemiologiczna spowodowała spore braki w bankach krwi. Świadomie i bez strachu oddali się w ręce pań z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Rzeszowie.
Myślę, że tutaj są takie środki, już tutaj panie zapobiegają pod każdym względem, dezynfekując, więc myślę, że to jest małe ryzyko, na pewno mniejsze niż gdziekolwiek, nie wiem, na przykład w sklepie.
Na co dzień też pracuję w takim miejscu, gdzie mam duży kontakt z ludźmi, pracuję w aptece, więc nie bałam się tego akurat.
Przyzwyczailiśmy się w maseczkach i jakoś dajemy radę.
Jest spadek ilości krwiodawców związany właśnie z koronawirusem. Są osoby, które się boją po prostu iść, że mogą się zakazić w punkcie krwiodawstwa i w ogóle wokół tego wszystkiego jest taki zły klimat, można powiedzieć, a centra regionalne krwiodawstwa i krwiolecznictwa apelują i proszą o pomoc.
W minionych latach krwiodawcy mobilizowali się także w tematycznych akcjach, m.in. 100 litrów krwi na setną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. W zeszłym roku klubowi HDK udało się pozyskać ponad 120 litrów tego cennego daru życia. Bilans tegorocznych zbiórek już zbliża się do setki. Kolejna piąta zbiorowa akcja oddawania krwi w Pustkowie Osiedlu zaplanowana jest na 18 listopada.